O, Ciuchland trzeba odwiedzić. Dzisiaj środa, dobra cena. siedem złotych za sztukę. Jutro wyprzedaż, to już wymiecione, poprzebierane będzie. Ole samochód, proszę was. Jakie oryginalne malowanie Seata. A no jadę sobie, widzicie, deszcz dzisiaj pada cały dzień. Żal mi Łukaszka przetrąconego w takim deszczu, dziesięć kilometrów w jedną stronę na piechotę, dziesięć w drugą do sądu. No ale wiecie, jak ktoś nie ma w głowie, sam sobie takie piekło stworzył, jak to w piosence młodszego brata było, że w piekle taka bieda, że nie ma klimatyzacji. No i on ma taką biedę w życiu, ale to na własne życzenie. Zamiast pracować, robić coś pożytecznego, ciekawego dla innych, to nie, to hejt zakompleksionego, zaszczonego menela. No i potem są konsekwencje. Klątwa szkolnej go dosięgła, nie? Większość tych ludzi wokół szkolnej to klątwa ich dosięga, bo wychodzą to, że są jacyś tam uzależnieni, chorzy psychicznie. Eee... I tak dalej, i tak dalej, nie? Czasami bez prawa jazdy, często bez pracy, bez celu, bez sensu w życiu. Kończą przedwcześnie na cmentarzu i tak dalej. No tak to bywa. Patologia po prostu, nie? Patologia choroby uzależnienia, nie? A ja jak się tam znalazłem właśnie, kurczę, wiecie, bo ja się zajmuję leczeniem takiej patologii, chorób i uzależnień. I generalnie to przecież to nie ja się Krzyśka przyczepiłem. No to nie ja chciałem zostać największą gwizdą i reżyserem szkolnej siedemnaście jak Łukaszek, tylko, tylko Krzysiek się mnie przyczepił i się nie można było odczepić i w tych kluczowych zawsze momentach no musiałem ratować go, nie? Tylko z tym ratowaniem to wiecie, to było tak, że takim ludzi, takich ludzi się nie da uratować, bo im bardziej mu pomagasz, im bardziej ratujesz, tym bardziej on wszystko psuje i jeszcze do ciebie ma potem pretensje, no bo skoro ty mu pomagasz, to ma na kogo zwalić winę, zamiast sam się wziąć w garść, ogarnąć i po prostu ee, zmienić swoje życie na lepsze, to, to ma taką roszczeniową postawę, nie? To jest postawa autodestrukcji generalnie, nie? Że zamiast właśnie żyć własnym życiem, to, to tam przeżywa różne urojone dramaty, zamiast zrobić coś dla innych, to się skupia nad swoimi tam wymyślonymi problemami, nie? Schizofrenie różne paranoidalne tam, tak jak Łukaszek, nie? Że on zamiast się zająć swoim życiem, zrobić prawo jazdy, znaleźć pracę, zająć się rodziną patologiczną, której nie ma, nie? E, ułożyć sobie stosunki z ojcem chorym psychicznie, zaszczanym menelem, którego się wstydzi, nie? E, albo z mamusią, która się szmaci za granicą, to będzie się czepiać normalnych rodzin innych ludzi, nie zrobi tego prawa jazdy, będzie obwiniać cały świat za to, że Jak to on mówi? On chciał okraść Kononowicza i się nad nim znęcał, a on będzie wykręcać wszystko w drugą stronę, że to inni tak chcieli. Nie, on taki niby dobry, nie? Dlatego uważa, że może hejtować, yy, pomawiać, kłamać, oszukiwać, kraść pieniądze ze zbiórek, nie? Bo przyświeca mu jakiś cel jego zdaniem, nie? Cel, którym jest ukrycie po prostu własnej głupoty, niekompetencji, nieudacznictwa, tego, że jest życiowym przegrywem, bezrobotnym, zaszczanym menelem, bez prawa jazdy, ruchającym matkę. No i tam próbuje bajerować ludzi, nie? To na przykład, zobaczcie, dzisiaj ma jakąś sprawę w sądzie, a on się zwierza wczoraj w internecie. W ogóle też charakterystyczne, że łazi na żywo, nie pokazuje gdzie jest, ale boi się wyjść z domu już tak bardzo paranoicznie, że jak wyjdzie z domu, to prowadzi transmisję na żywo z tego, jakby go ktoś na przykład zaczepił, nie wiem, tam uderzył, powiedział, coś zwyzywał, to takie zabezpieczenie, że jest transmisja na żywo, nie, że o Jezu, patowidzowie, zobaczcie, ratujcie mnie! <laughs> Ktoś mnie zaczepił na mieście, nie? Na transmisji na żywo, nie? Więc mam transmisję na żywo, nie podchodźcie, bo tu jest zabezpieczenie, bo wszystko jest transmitowane na żywo, nie? Także no paranoik po prostu generalnie, nie? Paranoik, reakcje lękowe, obses- obsesje i tak dalej, nie? Mógłbym współczuć, gdyby nie to, że generalnie jednak tą postawą, tak jak Krzysiek Kononowicz, to nie tylko sobie szkodzi, ale szkodzi też innym ludziom, nie? I takie nienormalne postawy to, to trzeba tępić, nie? Ja to tam nie przeżywam, mnie to nie obraża. Ja po prostu wykonuję swoją robotę, nie? Segreguję śmieci. Śmieci powinny trafiać do śmietnika. Tam, gdzie jest ich miejsce. Także tak. Jakiś Polenergia znowu mnie tu męczy. Fotowoltaikę chcą montować. Dobry biznes, nie za darmo energia, tylko trzeba trochę zapłacić, no. No ale śmiechem, żartem to państwo wszystko rozwala w tym systemie, bo tak skonstruowało te dotacje, ludzie coś tam zrobili, pa-, państwo im pieniędzy nie chce oddawać, nie? Więc dramat. Więc generalnie dramat. Tak samo z tymi elektrycznymi samochodami się okazało, że dealerzy tak namawiali, weźcie, weźcie, tu kupcie, dostaniecie czterdzieści procent, czterdzieści tysięcy zwrotu dotacji. Ludzie pokupowali ileś tysięcy samochodów i od paru miesięcy nikt ani złotówki zwrotu nie dostał z publicznych pieniędzy. Nie to, że pieniędzy nie ma, nie? Bo pieniądze to są, tylko są marnowane, nie? Chodzi o to, że postanowili sprawdzać te wnioski, że podejrzewają różne naciągactwo, nie? Więc no, Generalnie to, jak ktoś jest rozsądny, powiem wam w życiu, to tak, unikajcie kredytów, unikajcie dotacji, bądźcie niezależni, samodzielni, bo to wiąże. Nawet YouTube potrafi przecież tak związać ktoś, jak się za bardzo przyzwyczai do pieniędzy z YouTube'a, a YouTube ma taką tendencję, że w jednym miesiącu ci zapłaci tyle, myślisz, że w drugim miesiącu zrobisz dwa razy więcej filmów, to zapłaci ci dwa razy tyle, a YouTube znajdzie pretekst, żeby ci zapłacić nie dwa razy więcej, tylko dwa razy mniej na przykład, nie? Żeby wykorzystać coraz bardziej, ok- okraść jak cytrynę, wycisnąć tych biednych twórców internetowych, nie? Dlatego YouTube toleruje też tych wszystkich takich trolli, którzy kradną te treści tak naprawdę, bo wtedy YouTube na tym zarabia, nie? Są takie czubki i frajerzy, na przykład Michałek, właśnie ten, co od tych paździerzowatych gier, nie? Powiedz mi, Michałku, pokaż mi zgodę na piśmie na wykorzystanie wizerunku na przykład Krzysztofa Kononowicza albo yy, Wojciecha Suchodolskiego, pseudonim Major, nie? Nie masz takiej zgody, więc bezczelnie ich okradałeś. W normalnym systemie ty już dawno byś był bankrutem, siedział za to, bo nie masz prawa kraść czegoś, co do kogoś należy, nie? A ty to robiłeś, nie miałeś ich zgody, ale że uznałeś, że to są chorzy psychicznie ludzie, upośledzeni, jacyś niezaradni, to ta kradzież ci yy, ujdzie bezkarnie, nie? No i dlatego akurat, a tu nagle trafiłeś na mnie i już masz dwa filmy skasowane za prawa autorskie i jeszcze zaraz trzeci ci YouTube skasuje z mojego zgłoszenia i cały kanał pójdzie twój do śmietnika. Już ja nie mówię o tym też, że to za te fałszywe zgłoszenia tak naprawdę, które robiłeś, nie? Eee, ale po prostu za kradzież, nie? Za... Jesteś ordynarnym chamem i złodziejem, który nie potrafi normalnie się zachować przyzwoicie. I dlatego po prostu musisz być skasowany, nie? <laughs> Bo nie można tolerować takiego łachmystwa, złodziejstwa i tak dalej, nie? Także sorry! Sorry, Michałek. Twój czas się skończył.